Moi kochani, dzisiejszy temat będzie trudny, będzie bolesny, ale niezwykle ważny, bo pomówimy sobie o naszych męczennikach. Będzie dzisiaj o narcyzach wrażliwych. Narcyz wrażliwy nie jest tak łatwy do odróżnienia jak narcyz wielkościowy. No, wielkościowego narcyza widać od razu. To jest człowiek na świeczniku, człowiek ekstrawertyczny, człowiek fontanna, a narcyz wrażliwy, no to jest taki, jakby się wydawało na samym początku, człowiek cichy, skromny, adekwatny, a nic bardziej mylnego, dlatego że my po starciu z takim cichym i adekwatnym, to mamy najczęściej tyle samo psychicznej szkody zadanej, jak w starciu z narcyzem wielkościowym. Może nawet bardziej. Dlatego, że człowiek na skutek tych wszystkich manipulacji czuje się naprawdę tak, jakby mu o tak ktoś po prostu rozwałkował mózg na podłodze. I do samego końca nie wiesz, czy tak naprawdę ty masz rację, czy może on albo ona, narcyz wrażliwy, ma rację. Człowiek nie wie, bo już tak po prostu go tam nim skołowali, tak, tak rozmazali mu mózg po wszystkich ścianach, że nie, no to już sam, sam nie wiesz, nie? Czy sama nie wiesz. Narcyz wrażliwy, no, kiedy my wchodzimy na przykład do jakiegoś tam sobie pomieszczenia i widzimy człowieka adekwatnego, cichego, no, taki normalny człowiek, tak? No i my się przysiadamy, mm, zaczynamy rozmawiać. O, taki introwertyczny. I bardzo szybko okazuje się, że tak naprawdę, no powiedzmy, że jesteśmy w pracy, pierwszy dzień w pracy, no i tutaj no, kolega no, nawet tak zaprasza jakby sobą, żeby przy nim albo przy niej usiąść, bo taki spokojny. Za moment się dowiaduje, że tak naprawdę to on by albo ona by y, zarządzała najlepiej tą, tą całą budą, tylko że przez jakiś spisek, przez to, że wszyscy są tutaj, wszyscy są przeciwko niej albo przeciwko niemu, no to tak nie jest. Że tutaj to w ogóle kto cokolwiek nie osiągnął, to tylko i wyłącznie przez jakieś układy, układziki, przez łóżko i tak dalej i tym podobne. Że ten spisek to już trwa od dawien dawna, dlatego że to już było tak samo z rodzicami, koty sąsiadów już byli, były też przeciwko naszemu męczennikowi.
No i tak biedny albo biedna y, niestety y, musi żyć. Narcyz wrażliwy też nie powie o nikim dobrego słowa. Naprawdę o nikim. Tak jak narcyz wielkościowy, no, może tam sobie powiedzieć y, coś dobrego o Aleksandrze Wielkim. No bo Aleksander Wielki to przecież już żadna tam jakaś, żadne zagrożenie, żaden rywal. No kiedyś tam był, ale już go nie ma przecież, a w sumie to tak jedna półka, nie? Jedna półka w osobistości, elitarności, wielkości. A narcyz wrażliwy nie powie nawet o jakimś człowieku słynnym, historycznym. Naprawdę wszyscy, ale to wszyscy są jacyś nie tacy. Wszyscy. Dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że narcyz wrażliwy, tak samo jak narcyz wielkościowy, mają ten, ten rdzeń osobowości, w którym jest tak samo poczucie bycia lepszym od, od całej reszty, roszczeniowe, to znaczy, że ja się czuję reszt- lepsza, a i no, cała reszta to jest po prostu jakiś plebs, który się do mnie nie umywa. Jest też nieprawdopodobna wrogość. Jest cały czas mielenie i przeżuwanie tej, tej, tej wrogości. Ale nie ma sprawczości, tak jak narcyz wielkościowy. Nie ma tego mm, takiego, słuchajcie, kopa, żeby pójść i wziąć to, co jego albo jej. I dlatego odczuwa wstyd. A ponieważ ten wstyd jest bardzo niewygodny, więc odczuwa wrogość. Ból tego człowieka polega na tym, że oskarża wszystkich dookoła i ktoś mu musi za to odpowiedzieć. No i zgadnijcie, kto tutaj odpowie najwięcej. No, najbliższy człowiek. Profesor Rogoza, wybitny polski naukowiec, bardzo młody, bardzo młody człowiek jeszcze, on wyjaśniał to w ten sposób, taki przykład dawał narcyza wrażliwego, że człowiek wchodzi na przykład do pracy i w tej pracy ludzie piją kawę rano. Nikt nikomu kawy nie robi. Pewnie gdyby ktoś poprosił, to by mu ten drugi z przyjemnością tą kawę zrobił, ale ludzie sobie robią kawę sami. Ale wchodzi narcyz wrażliwy i on uważa, albo ona uważa, że przecież on już tyle razy tą kawę rano pił, że oni powinni wiedzieć, że mu tą kawę trzeba zrobić.
Tylko ci ludzie, ta cała reszta są nieświadomi, bo oni nie wiedzą. On albo ona nigdy o tym nie powiedział. Rozumiecie, o co chodzi? I tutaj zaczyna się od razu przeżuwanie tych, tej, tej wściekłości, tej nienawiści. Jak oni mogli? Jak oni mogli mi to zrobić? I bardzo często też mówi się, że narcyz wrażliwy znieważa ludzi, pokazuje ludziom na przykład tam jakieś tam miejsce ich, nie, w, w kącie, na, w rogu gdzieś tam. W sposób taki zawsze pośredni. A to nie jest prawda, dlatego że rzeczywiście tak jest, że narcyz wrażliwy, który jest tam gdzieś w pracy z ludźmi, przy których nie jest za bardzo pewien siebie, to będzie mówił tak bardzo, będzie tych ludzi obrażał w sposób pośredni. Może na przykład powiedzieć coś takiego, że o, Kasiunia dostała awans. No widzisz, Kasiunia, no tak żeś pracowała, tak żeś pracowała i wreszcie cię docenili. No tak pracowałaś, prawda? Przecież widać, widać te oczy podkrążone, no widać, no. Ani dzieci nie masz, ani chłopa w domu nie masz, no, no chociaż tutaj, chociaż tutaj cię docenili. I ty tak słuchasz takich, takich właśnie, mm, takich niby gratulacji, ale tak ci jakoś tak cię mdli. Dlatego, że teoretycznie no, człowiek ci pogratulował, a praktycznie to tyle ci powiedział w czasie tych gratulacji, że no, ciężko jest się po takim czymś pozbierać. Natomiast narcyz wrażliwy w domu to już jest człowiek, który również może tych najbliższych, których już przecież poznał, czuje się, w, czuje się przy tych ludziach przecież swobodnie. Może y, napadać zupełnie otwarcie. Może otwarcie poniżać, wyzywać, oskarżać, uwielbia oskarżenia. Dlatego też narcyz wrażliwy często może pozostawać latami w relacji z narcyzem wielkościowym. I tutaj jest taki pan i władca, który ją albo jego trzyma bardzo krótko, krótko za y, twarz. I narcyz wrażliwy wtedy tłumaczyć swoją sytuację tym, że to jest taki jego los albo jej los, kogoś tam, tam jakby nie on czy nie ona, to by w ogóle wszystkich karaluchy zjadły, że no to tak, to jest moja Golgota, ale ta moja Golgota jest właśnie z jakiegoś tam powodu, tak, żebyście wyżyli. To jest wtedy taka matka cierpiętnica na przykład, czy tam jakiś ojciec, mężczyzna, który biega tylko i obgaduje własną rodzinę, jak to go męczą, a nigdzie, nigdzie się nie, nie wybiera. Ale to też jest człowiek, który oczywiście jak każdy narcyz też ma takie bardzo bezpośrednie wygody z bycia w relacji. To wykorzystuje, po prostu wykorzystuje. To jest w ogóle człowiek, przy którym ludziom uruchamia się ratownik. I szczególnie są narażeni tacy ludzie, którzy z powodu jakichś tam, no nie wiem, takich scenariuszy rodzinnych właśnie takimi ratownikami są. I ja spotkałam się z kilkoma narcyzami wrażliwymi w pracy. I wiecie, co było? Kilka razy już naprawdę miałam coś takiego, że jak ja tylko zobaczyłam, to, było, to wszystko były kobiety, jak ja tylko zobaczyłam taką pannicę, nie? To mi było żal. Wszedł człowiek do pracy, a mi się robiło żal. I ja się tak później zastanawiałam, ale co mi, co, dlaczego mi się żal robi? No, człowiek normalny, dwie ręce, dwie nogi. Jakby nikt nie mówił, że tam coś się straszliwego działo w tym, w, w życiu tego człowieka. O co chodzi, nie? I później jak tylko czułam taki żal, to już wiedziałam, że coś tam będzie. I zagwarantowane było. Zagwarantowane było. Tam po prostu były rzeczy w tej firmie się działy, że ludzie przychodzili z innych, z innych tam wydziałów, przychodzili z popcornem do nas, żeby sobie oglądać, co tam, co tam się w ogóle działo z tymi ludźmi. Zobaczcie, taka dziwna reakcja ciała. Żal. A dlaczego żal? A po co żal? A co się takiemu te, temu człowiekowi stało? Przecież jakby nie, nie wiem, nie współodczuwanie, tylko taki żal. A żal to nie jest dobra, to nie jest właśnie dobra e, taka emocja. Mm, tak. Czyli co my mamy? Mamy tutaj człowieka, który, którego można, taki, taki nam się włącza program, tak? Ogrzewania miłością, rozgrzewania tego zimnego serca miłością, nie? Jakiś wilk samotny. Albo jakaś kobieta, którą cały czas trzeba ratować. To jest bardzo częste, bardzo częste. Opiekuj się mną. Cały czas, ile, ile było razy na, właśnie na konsultacjach taka historia. Tam cały czas trzeba z nią było po szpitalach, po szpitalach, po szpitalach i nie wiadomo o co chodzi, nie wiadomo o co chodzi. Noc na sorze, noc gdzieś tam jeszcze. I ja rozumiem, że człowiekowi się coś stało i pomagać trzeba, absolutnie, ale tutaj wszystko się kręciło dookoła jakiegoś, nie wiem, w uszach jej piszczy, coś tam jej się tylko robi, w nocy spać nie może, na sor oni jeżdżą i oni tylko jeździli i po tych sorach, i po tych sorach, i, i, i tam jeszcze nie wiadomo, co się działo. I po prostu chłopa całe życie to było rozwiązywanie problemu właśnie takiej kobiety, która tam sobie miała obok, obok to ona jeszcze miała y, dwóch takich. Bo nam się często wydaje, że taki narcyz ukryty, że to jest taki grzyb. A to wcale nie jest tak. To są, to są atrakcyjni ludzie też. Grzyby też są takie. Ale to są atrakcyjni ludzie, którzy potrafią po prostu cię wykorzystywać tak samo jak narcyz wielkościowy, bo o to chodzi, bo to jest narcyz. Nie, tak. Moi kochani, co robić? Jeżeli jest taki człowiek gdzieś tam w pracy, czy nie daj Boże w domu, bo w, no w domu jest się ciężej bronić przed takim człowiekiem. Po pierwsze, cisza jest wrogiem narcyza, a twoim sprzymierzeńcem. Nie opowiadać o sobie, absolutnie się nie zwierzać, bo wszystko, co powiesz, będzie wykorzystane przeciwko tobie. Nie y, ratować. Dlatego, że jest jeszcze następna rzecz. Ten ratownik to później będzie największy wróg. Dlatego, że normalny, adekwatny człowiek będzie takiemu ratownikowi, znaczy człowiekowi, który pomoże, wdzięczny do końca życia. Ty będziesz wrogiem. Dlatego, że ty mi pomagasz, przecież ja mogę sama. Ja mogę sam. Nie chodzi o pomaganie. Tutaj chodzi o to, żeby cały czas męczennikiem, męczennika się pożałować i wysłuchiwać tego. Bo to chodzi właśnie o to męczennictwo, a nie chodzi o to, żeby tę sytuację rozwiązać. No i co? I ja teraz muszę normalnie, sama? Bez tego mojego lamentu? No jak żyć? Jak żyć bez lamentu, kochani? Czyli ym, nie mówisz też o jakichś swoich emocjach, o tym, co cię cieszy, co cię smuci. Słuchasz, przytakujesz i tyle. Emocjonalnie Emocjonalnie uniezależniasz się od narcyza wrażliwego. Nie y, zimny kamień, bo zimny kamień to jest takie chwilowe. Ktoś tam ci coś odstawia, a ty y, robisz wszystko, żeby się nie odezwać. Tutaj chodzi o to, żeby emocjonalnie, emocjonalnie od tego człowieka się uniezależnić. Ty po prostu robisz krok w tył i wychodzisz z tej bańki, opuszczasz tą waszą bańkę. Gdzie jest ratownik i gdzie jest ten wiecznie pokrzywdzony. Moi kochani, ja Was zapraszam na konsultacje, komu jest to potrzebne. Pozdrawiam Was serdecznie. Piszcie koniecznie o Waszych przeżyciach z narcyzami wrażliwymi, dlatego że temat jest taki, wiecie, delikatny. No bo gdzie jest ta granica, tak? Pomóc, nie pomóc. To nie jest takie, to nie jest takie jasne. Wiecie, my jesteśmy dobrymi ludźmi, no wierzymy, chcemy pomóc. Ktoś coś mówi, ma problem, no to, no to ja ci mówię, no ja ci pomogę, podaję ci rękę, a później nie, nie wiesz, że y, ktoś ci tą rękę odgryzie, niestety.
A także, kochani moi, takie jest właśnie życie. No i trzeba się nauczyć, komu pomagać, a kogo po prostu wysłuchać, jeżeli musisz. Pozdrawiam Was, moi kochani. Pa, pa.